Promowanie i wspieranie przedsiębiorczości było tematem spotkania, jakie odbyło się w Regionalnej Izbie Gospodarczej w Katowicach. Podczas konferencji prasowej Młodzi Przedsiębiorcy w strategiach miast dyskutowana była sytuacja młodych przedsiębiorców oraz podejmowane przez miasta Katowice, Zabrze oraz Dąbrowę Górniczą działania w tym zakresie.
Województwo śląskie, można powiedzieć, a w szczególności metropolia Silesia, stawia bardzo mocno na rozwój młodych przedsiębiorców i na startupy. Dzisiaj mieliśmy okazję posłuchać o trzech miastach, które realizują w różny sposób na swoim terenie wspieranie rozwoju przedsiębiorczości poprzez wspieranie młodych przedsiębiorców i startupów. Mam tutaj na myśli Katowice, które zdecydowały się w tym roku na współorganizację największego jak dotychczas programu Młody Przedsiębiorca w Nowoczesnym Mieście, który był realizowany przez ostatnie 3 lata przez Regionalną Izbę Gospodarczą w Katowicach. W tym roku pierwszy raz miasto Katowice jako współorganizator występuje.
Program Młody Przedsiębiorca skierowany jest do osób do 35 roku życia, prowadzących własne firmy, jednoosobowe działalności gospodarcze lub spółki nie dłużej niż 3 lata. Opiera się na współpracy środowisk gospodarczych z administracją samorządową na rzecz młodych ludzi i sektora MŚP w metropolii Silesia oraz województwie śląskim.
Bardzo cenne jest dla młodych biznesmenów, dla młodych przedsiębiorców wymiana kontaktów i to, żeby nawiązywać kontakty również z doświadczonym biznesem.
Ważnym punktem spotkania była prezentacja działalności niedawno powołanego referatu do spraw MŚP w Urzędzie Miasta Katowice i jego znaczenia dla młodego biznesu.
Prezydent dr Marcin Krupa, zawierając swoją umowę z mieszkańcami, opiera się o 10 kierunków działania, w tym także wspieranie gospodarki innowacyjnej, właśnie startupów i nowoczesnej gospodarki. Jednym z tych elementów realizacji tego zamierzenia pana prezydenta jest właśnie powołanie nowego referatu, który ma służyć współpracy i tworzeniu właściwego ekosystemu dla pracy małych i średnich przedsiębiorstw w Katowicach. Mamy pełną świadomość, że taki referat ułatwi codzienne zdobywanie wiedzy, ale też kontakt z samorządem terytorialnym w zakresie posiadanych zasobów, czy to bazy lokalowej, czy bazy nieruchomości i kontaktów w zakresie kojarzenia ewentualnie przedsiębiorców. Taki referat to także wyjście naprzeciw oczekiwaniom tym przedsiębiorcom, małym i średnim, którzy funkcjonują na rynku od lat. Mamy pełną świadomość, że obok funkcjonującego Wydziału Obsługi Inwestora od lat, który ma swoje sukcesy w przyciąganiu inwestorów, taki referat w ramach tej struktury ułatwi życie właśnie małym przedsiębiorcom.
Młodzi przedsiębiorcy i startupy to kluczowe elementy katowickiej gospodarki.
Rzeczywiście te startupy stanowią siłę dzisiaj innowacyjnej gospodarki i my stawiamy jako miasto Katowice na innowacyjną gospodarkę. To jest kierunek działania, który wskazał prezydent dr Marcin Krupa i staramy się go realizować wszystkimi dostępnymi środkami. Stąd też nasze zaangażowanie zarówno w projekty we współpracy z Regionalną Izbą Gospodarczą, jak i w inne projekty, choćby Startup Days w Katowicach, który się odbył wielkim echem. To wielkie wydarzenie, które przyciągnęło kilkuset startupowców nie tylko z aglomeracji katowickiej, pokazując Katowice jako silny ośrodek gospodarczy i miejsce do dobrego biznesu. Zgodnie ze strategią rozwoju miasta Katowice 2030 Obok miejsca do mieszkania, jakim muszą być Katowice, jest także miejsce do dobrze prowadzonej działalności gospodarczej i te wszystkie działania skupiają się właśnie w kierunku realizacji tych zamierzeń strategicznych.
Dwie dotychczasowe edycje programu Młody Przedsiębiorca to kilkadziesiąt warsztatów oraz spotkań, w których wzięło udział ponad 1500 uczestników.